Jeżeli zostawisz łapkę w górę w ciągu 5 następnych sekund, to jutro znajdziesz 100 zł. Ale jeszcze na wstępie tego filmu chciałem wam powiedzieć, że wraz z innymi youtuberami organizujemy dla was konkurs na 2800 fałdolców dla jednej osoby. Zasady są proste. Jedyne, co trzeba zrobić, to zasubskrybować ten kanał wraz z dzwoneczkiem, następnie zasubskrybować kanał Heroska i Barteksa, które znajdują się w opisie. Potem musicie zostawić łapkę w górę pod tym filmem i w komentarzu napisać biorę udział i swój nick z Fortnite'a. Wyniki pojawią się równo za tydzień, 21 sierpnia, na naszych relacjach na Instagramie. Także koniecznie go śledźcie, no i nie polecam oszukiwać, a teraz zapraszam do oglądania. Siemano mordeczki, z tej strony hexo. W tym filmiku chciałem wam przedstawić kilka darmowych nagród, które koniecznie musicie odebrać przed startem sezonu czwartego w Fortnite. Koniecznie ten film do końca, a jeżeli jesteś na tym kanale, to koniecznie zasubskrybuj go wraz z dzwoneczkiem. No i jeżeli chcesz ze mną pograć lub pogadać, to zapraszam ciebie na mojego Discorda. Link znajduje się w opisie, no i też przy okazji możesz zaobserwować mojego Instagrama hexoety. A ja już bez przedłużania zapraszam do oglądania. Także pierwszą darmową nagrodą na naszej liście jest to emotka Rise the Cup. Generalnie już niedługo do Fortnite'a ma zostać dodany turniej, który właśnie będzie się nazywał tak samo jak ta emotka, czyli Rise the Cup. Generalnie no to właśnie osoby, które zajmą w miarę wysokie miejsce w tym turnieju, otrzymają właśnie emotkę Rise the Cup na swoje konto totalnie za darmo. Generalnie no to właśnie chyba z tego, co wiem, trzeba być w top 1000, no i każdy, kto będzie w tym top 1000 w danym kraju, otrzyma tę emotkę za darmo. No i zapewne będzie też tak, że będzie ona potem do kupienia normalnie w sklepie, także jak najbardziej spoko. Kolejną nagrodą na naszej liście jest to właśnie kilof, a najdokładniej właśnie kilof, który jest związany z meteorytem. I został on dodany do Fortnite'a, w sumie nie wiadomo dlaczego, ale w sumie to spoko, bo dostaliśmy go za darmo i otrzymał go każdy, bez względu na to, czy posiada jakiś karnet bojowy, czy coś takiego, ten kilof po prostu na swoje konto otrzymał. Także jest to po prostu w 100% darmowa nagroda i wydaje mi się, że jest ona jak najbardziej spoko. Teraz, moi drodzy, przejdźmy sobie do nagrody pod postacią właśnie Expa. No i generalnie jest to właśnie misja ze statkiem. Wiele osób jeszcze nie zrobiło właśnie misji ze statkiem kosmicznym i generalnie jest ona według mnie naprawdę prosta i ja swoją drogą zrobiłem ją w jakieś 2 minuty. Generalnie pierwsze co to musicie polecieć sobie właśnie na stateczek, następnie zebrać 3 części i po prostu ten statek aktywować. Wtedy otrzymacie darmowego expa i wydaje mi się, że takie coś jest jak najbardziej spoko i że po prostu takie coś jest też przydatne. Kolejną nagrodą na naszej liście są to kilofy Hulk Smashers. Generalnie no to właśnie już niedługo, a może już nawet na moment nagrywania tego filmu jest to dostępne, a najdokładniej nowa gra Avengersów, która jest dostępna jak na razie tylko i wyłącznie na konsolę. Generalnie no to właśnie na konsolach jest ta nowa gra z Avengersów, no i musimy tam po prostu w nią troszeczkę pograć, no i wtedy do Fortnite'a zgarniemy właśnie ten darmowy po prostu kilof. Wraz z dodatkowym stylem, że tak powiem, takiego Ironmana. A konsolę chyba zapewne większości z was ma, ponieważ i to niektórzy grają na konsoli, a to niektórzy chociażby na przykład mają samą konsolę, a pobranie Fortnite'a jakimś wielkim problemem nie jest. Także co, wydaje mi się, że jest to jak najbardziej spoko.
No już ostatnią nagrodą na naszej liście jest to nagroda, o której większości właśnie z graczy zapomniało, ale też naprawdę wiele osób jej nie ma. A najdokładniej jest to darmowa emotka Boogie Down. Generalnie była ona już dostępna naprawdę dawno temu, no ale ostatnio zrobił się na nią naprawdę wielki hype, ponieważ no to do Fortnite'a podłączali nowi gracze, no i nie wiadomo zbytnio, o co chodzi z tym dwuetapowym logowaniem. Generalnie no to jeżeli sobie właśnie wejdziemy w stronę Epic Games i następnie przejdziemy sobie do właśnie haseł, tam mamy coś takiego jak włączenie dwuetapowego logowania. Możemy to zrobić przez aplikację, jak i również możemy to zrobić przez maila. Jeżeli to włączymy, no to po prostu na nasze konto w Fortnite dostaniemy darmową emotkę Boogie Down. Także wydaje mi się, że jest to jak najbardziej spoko. No i też większości osób o tym nie wiedziało, ale też niektórzy po prostu o tym wiedzieli. Także w razie czego, no to jest masa poradników, jak takie coś zrobić. Także no. No i co? To już by było 5 nagród, które musicie koniecznie odebrać właśnie przed sezonem czwartym. No jeżeli będzie więcej nagród, to oczywiście nagram wam na ten temat jakiś filmik. Ja byłem Hexo, dziękuję wam za obejrzenie, do zobaczenia, trzymajcie się, cześć!